Dzień dobry. Najnowsza oferta firmy InServ dotyczy prac dociepleniowych. Do Waszych zadań będzie należało ocieplanie budynków technologią W D V S oraz układanie tynków mineralnych. Od kandydatów oczekujemy trzech lat doświadczenia na podobnym stanowisku, a także komunikatywnej znajomości języka niemieckiego. Auto lub prawo jazdy będą tutaj dodatkowym atutem. My ze swojej strony gwarantujemy szesnaście euro netto, czyli na rękę za każdą przepracowaną godzinę. Dodatkowo gwarantujemy sto procent wypłacalności przez naszą firmę, dodatkowo terminowe wypłaty. Bezpieczny wyjazd z nami oznacza także zwrot kosztu przejazdu do Niemiec. Oferujemy zdalną, szybką i bezpieczną rekrutację, pomoc finansową w formie zaliczek do stu pięćdziesięciu euro co tydzień, ubezpieczenie zapewniające bezpłatną obiek-, opiekę medyczną, zakwaterowanie zagwarantowane przez pracodawcę, czyli dla pracownika zakwaterowanie jest w stu procentach gratis, możliwość urlopów i zjazdów do Polski, opcja pracy w nadgodzinach, oczywiście pełnopłatnych i podwyżka dla zaangażowanych oraz rzetelnych pracowników. Podczas całości trwania kontraktu zapewniamy także opiekę polskiego koordynatora. Jeżeli jesteście zainteresowani, koniecznie się do nas odezwijcie, zadzwońcie lub napiszcie. Chętnie przedstawimy Wam wszystkie szczegóły tej oferty. Do zobaczenia.